Wracam tu po 20 latach na każdą z edycji festiwalu książki i każda jest lepsza. Świetna atmosfera, nawet jakoś niebiosa nas nagradzają, bo zawsze jest cudowna pogoda. Świetni ludzie, świetne spotkania. Myślę, że jeden z lepszych festiwali w Polsce.
Dzień dobry, Polska.
Tutaj jest świetna publiczność. Ja traktuję ten festiwal jako spotkanie z czytelnikami, którzy najpierw mają okazję, inaczej niż na targach i na innych festiwalach związanych z książką, najpierw mają okazję poznać autora w postaci rozmowy i to takiej w luksusowych warunkach, bo pod gołym niebem, w parku, na leżakach, no fantastyczne, a potem zdecydować, czy chcą kupić jego książkę i ewentualnie poprosić o autograf.
Jak zaczynałem pisać, w ogóle miałem takie przekonanie, że w tych postaciach nie ma nic ze mnie, że to są zupełnie odrębne byty i że tak w ogóle powinno się pisać książki, żeby to się nie przenikało.
Najgorszą rzeczą, jaką mogę zrobić i rzeczą, która na pewno mi nie wyjdzie, to jest próba tak naprawdę zafundowania czytelnikowi takiej powtórki z rozrywki, jeszcze raz tego samego podobnego przeżycia.
Z całą pewnością jest to jeden z moich ulubionych miejsc i festiwali literackich.
Sporo osób przychodziło do naszego stoiska kupić moją książkę czy mojego ojca, pierwszego Arkadego w rodzinie. Mówiąc najprościej, cieszę się, że tu jestem, jeszcze pogoda nam dopisuje kapitalna, więc dobrze, że Opole ma taką piękną inicjatywę.
Jest zielono, pachną lipy, jest bezpretensjonalnie po prostu.
Chciałam podziękować wolontariuszom i organizatorom festiwalu, że wydawcy czują się tutaj zaopiekowani. Przychodzi co jakąś chwilę ktoś i pyta, czy wszystko w porządku, przynosi wodę. To jest naprawdę wyjątkowe, bo to chyba jest jedyne takie miejsce, gdzie aż tak wydawcy są zaopiekowani.
Niesamowici autorzy, którzy odwiedzili Opole, koncerty, okołofestiwalowe wydarzenia, więc wszystko się spisało w 100%.
I had written so many manuscripts and I thought that I couldn't send any more for kids. They would just say, no, you have to wait.
Podnosimy tą poprzeczkę, właśnie o to chodzi, żeby z roku na rok to wydarzenie było coraz lepsze.
To Opole jest dobre, spoko.